No siema wam wszystkim, ja jestem Robson i witam was na Mineplexie. Dzisiaj zagramy sobie w Dragon Escape'a. I nie jestem sam.
Siema!
No siema. Dzisiaj nie jestem sam, jestem z Duem.
Wow.
Aka IronMoonem.
Wow. 31 sekund do Dragon Escape. Ba! <coughs> O kurwa. <coughs> Ale chrypa. Sorry.
Ty mi się tu nie duś.
Soraski.
SKKF? Nie.
Dobra, może teraz w końcu się pochwalę skinem.
Dobra, pokaż, gdzie ty jesteś. O, tu jesteś.
Bo ja chyba nagrywałem chyba 18...
Nie pierwszy. No nie ruszaj się no! Bo ty...
Chyba... Kurwa. Chyba 18 razy próbowałem nagrać Minecrafta i mi nie wychodziło.
Piękny. I tak, brawo.
Mam kapturek.
Dobra. 5, 4, 3, 2, 1.
Mam kaptur, handluj z tym.
Co? Co to za mapa?
O, ja ją kiedyś wygrałem.
Video settings.
Wow.
W którą my stronę biegniemy?
Tam, tam, tam?
Ej, spadłem prawie.
Tam gdzie... Wow, ty, zlagowało mnie.
Nie widzę.
Zlagowało mi!
Wiem, mnie też.
Ła, biegnę. Jestem prawie na samym końcu.
Prawie spadłem.
Jestem za tobą! A! Kurde! <laughs> No przez ciebie spadłem!
O! No ja też spadłem! No nie.
<laughs> Ale przez ciebie spadłem, bo mi zasłoniłeś drogę.
Jak ludzie zasłaniają. Co?
Jestem dziesiąty. <laughs>
Serio? To ja jestem ósmy.
Ale przez ciebie spadłem.
O Boże, widziałem Bremu. Ej, Bremu, nie czekaj. Bremu to nagrał? Tak.
Ja tą mapę kiedyś wygrałem. Kiedyś mi ktoś napisał...
Ale to dopiero pierwszy raz to gram.
Wiem, ale kiedyś grałem na tej mapie Dragon Escape'a, co nie? Przeszedłem całego Dragon Escape'a na pierwszym miejscu, później był Runner, który też wygrałem.
No.
Później było Dragons, Później było Dragons, które też wygrałem i później ktoś mi napisał Do you got of parkour, czy coś takiego.
Uuu, no to gość. O jaki fart! Jaki gościu?
Jak?
Farta ma. Ty widzisz go?
Jebany, ty.
A, fajnie.
A, cofa mnie.
Nie, na szczęście nie, ale za to tak jest to
Jeszcze leci? Ty, jeszcze leci, skubany.
To jest długa mapa coś.
Ty, kurde.
Utknął chyba.
Nie, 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 leci dalej, leci dalej.
Widzę.
Jebany.
Skuba. Oj, tak mi przykro.
Ja doszedłem, wygrałem na schodach początkowych, bo wszyscy pospadali. Tutaj jeszcze nie doleciałem. Ty, tam jest portal.
Portal?
Dobra. Czekamy, czy robimy pauzę?
Czekaj, a co teraz będzie?
No Dragon Escape.
Znowu?
No przecież my tylko w Dragon Escape'a gramy.
A, ja myślałem, że to jest ten Arcade Mix.
Nie. Gdzie ty jesteś? O, widzę cię, widzę cię.
No, ja jestem tu. Dobra, no to robimy małą pauzę.
Siema. Siema. To cześć.
Cześć, cześć telewizorku.
Okej.
Dobra, do zobaczenia za chwilkę.
O, moja ulubiona mapa.
Dobra, jesteśmy z powrotem.
I najgorsze miejsce, jakie mogłem. Mi się trafi.
<laughs> A ja mam całkiem dobre.
No widzę.
Lecę, biegnę. A jedno pytanie, na jakiej ty wersji grasz?
1, 7, 2.
A, to pewnie lecisz na sprincie z kontrola. A, kurwa, spadłem.
Właśnie nie.
Nie?
A ja cisnę dalej.
A, kurwa.
Nie.
No nie!
Na podwójne W się przyzwyczaiłem. Nie mów, że spadłeś. Spadłeś?
Nie, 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 jestem na końcu po prostu.
Nie.
Jestem prawie ostatni. Kurwa, wpadłem do wody jeszcze.
O cholera.
Jak lanie.
Ja też lamię.
A, no kurwa!
Ja to zawsze lamię.
Ty, no nie! Ło, ło.
O kur...
Dobra, jebie to.
Ostatni jestem. A nie. Nie. Ty jestem.
Ui.
O cholera.
Jakim cudem? <laughs> Jakim cudem to się stało? Byłem na 9. miejscu, skoczyłem, jestem na 6, jestem na 7.
Naprawdę.
O, widzę cię, ale ty jak mnie laguje, ja pierdolę.
I też coś teraz ladzy.
Mam 13 FPS-ów tylko.
Ja mam 50. Też mi ladzy!
<laughs>
Który jestem?
Jesteś trzeci. Drugi.
Cholera.
Zladżyło. Ło, ty jak zladżyło. LOL. O, pierwszy jesteś.
Pierwszy?
Mhm.
Wygrałem.
Brawo.
Wleciałem w smoka. Wszedłem w niego.
Jej. Ty zauważyłeś, że na dole też jest smok?
No wiem.
Wow.
Okej. Udało się. Już nie pierwszy raz to wygrałem. Widzicie? Jestem dobry.
Dobra, dobra, wygrałbym to, gdybym nie miał lagów.
Tak.
No tak.
Okej, wierzę ci.
Jakoś mi się nie wydaje.
Wiem.
Jakoś ci nie wierzę, że mi wierzysz.
Ej, spójrz, gdzie jestem. Jestem w owcy!
Gdzie?
No w owcy!
Tam.
O, już się zaczyna. Nie. Tak, jak mu rozwaliłem.
Telefon.
Ruszaj się, owco. O, o, o.
Jak ty żeś tam wlazł?
Normalnie. O nie.
Znowu ta mapa.
Ja tu spadnę!
Trudno.
Tutaj na stówę nie wygram.
Prawie spadłem.
Dzięki.
Może idę i nie zasłaniać obrazu.
Wyjebało mnie z serwera.
No nie gadaj.
Mhm.
Ha, ha, ha.
Dobra, to wracam za chwilę.
Niebieskiego teamu.
A ja nie wiem, w którym jestem teamie.
Aha. Dobra, więc wracam po krótkiej przerwie. Teraz sobie zagramy w Turf Warsa. Tam były trzy gry Dragon Escape'a, to tu będą trzy gry Turf Warsa. Wracamy, kiedy tylko zacznie się gra. Do zobaczenia.
No. Siemanko, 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 witamy was w Turf Warsie, jesteśmy w tej samej drużynie, elo.
Jej. No widzę. A to w ogóle już coś nie zacząłem nagrywać, jak zaczęliśmy liczyć.
Naprawdę?
Tak.
Lol.
A zrobię to tutaj schodki.
No dobra, tam schodzę. Gdzie jesteś?
Epickim budowlańcem.
O ty.
To się przydaje, zaufaj mi.
Widzę, że oboje mamy swoje strategie, jeśli chodzi o Turf Warsa.
Nie mogę tu bardziej budować? Żal.
Nie, bo jest ograniczona wysokość.
Głupie. Już zaczęliśmy?
Jeszcze... Nie!
Zauważyłem.
Kurna, prawie go! No nie ruszaj się, Mendo!
Jep. Strzał na oślep!
Jebie to, idę na czołowe. Je!
Do siebie. Dobra, jeden zabity. A prawie drugi.
Szkoda. Jest!
O, jak go pięknie zestrzeliłem. Widziałeś, jak tam zszedł i budował?
Nie wiem, jak zdjąłem kolesia na lodowej wieży.
O, brawo, brawo.
Handluj z tym!
Zdjąłem kolesia. Jej.
Brawo, czerwoni mają przewagę.
Dobra, kolejny zabity. Steve! Umarł.
Kurwa. Zabił mnie ciota.
Kolejny. Ja to jeszcze ani razu nie padłem. Kolejny.
Ty fragów nabijasz.
O, i mnie zabili pierwszy raz. Nie pierwszy raz zabili. O, siema.
Jest, nie trafił mnie.
Jestem pod tobą. O, zabiłem tego, co tam stał na tym balkonie.
Ej, no ja go chciałem zabić! No nie!
Ale był mój.
Wyrzuciło mnie.
Mnie to nie obchodzi.
No ale
Zabity, dostał prosto w łeb.
to pole mną rzuca. Ej, no to jest nie fair!
Ej, ciebie też bawią headshoty?
Kurwa.
Ej, też tak masz, że jak widzisz headshota, to cię to bawi?
Tak, już ktoś o tym wspominał. Chyba Kupson o tym mówił.
Co? Serio?
Kupson mówił o headshotach.
Czemu ja tego nie widziałem? A co, budujemy? No, ja tu chciałem strzelać, miałem gościa na strzała, a ten mi tu zaczęli budować. Nintendo Sonic is hacker. Umieram.
No siema. Zabity. Zabity. Prawie zabity.
Kurwa.
Zabity i zginąłem. Ile już razy umarłeś?
Dużo.
Ja dopiero 2 razy.
Giń.
Zabity? O, i mnie zabili.
Giń.
To ten sam gościu.
Giń.
Wiesz, że przegrywamy?
Giń. Nie! Nie zabijesz mnie! Zabił mnie. Kurwa. Kurwa, no nie. No po prostu kurwa, no nie.
No po prostu, kurczę, no nie. Nie przeklinaj, bo zginiesz.
Już zginąłem.
No widzisz?
Ale i zabiłem!
Tak, chciałoby się.
Cześć.
Zabity? Prawie zabity, ale nie ma strzał. O, i mnie zabili.
Mnie też.
No he is set. Tak, tak. Gratulacje za angielski. Nie. Celuję na górę, nie patrzę, kto jest na dole. I nawet nie zginąłem.
No frajerze! No kurna!
Spoko, zemściłem się za ciebie, zabiłem go.
Ale oni mi kurna włażą na celownik z mojej drużyny. Nie dają mi strzelać, tylko po prostu biorą i wchodzą mi na celownik.
Zabity.
No co za idioci.
Zabity. Kurde, ile już osób ubiłem? Zabity.
Ja to mam tak, jak nagrywam, to mi nigdy nie Kurde.
Nie zabity, zabity.
Jak nagrywam, to mi nigdy nic nie wychodzi.
No, naprawdę w tym momencie.
Ja to mam tak, że jak nagrywam, to mi nigdy nic nie wychodzi.
Tak. Idź se pan w piździec. Że co, jak nagrywasz, to ci nic nie wychodzi?
Mhm. Jak nie nagrywam, to cisnę na tym Turf Warsie i niszczę wszystkich.
Lol, współczuję. Buduj takie okienka, a nie. O kurde! O! Wybiło mnie i zabiłem. O, jak go zastrzeliłem pięknie. Człowieku, zobaczysz na nagraniu.
No co mi tak piszczy? Ile ta rozgrywka już trwa?
Nie wiem, ale długo. Widziałem, jak zginąłeś pięknie. O, zabił mnie ten dziad. Jak mnie zabił? I to ten sam.
Kurde, no.
A, tego Sonika patrzyłem, co to niby cheata.
Wczoraj sobie grałem na Turf Warsie. Załatwiłem chyba jakieś 20 osób.
Wow, brawo, co tak mało?
Pod rząd, stary, pod rząd. 20 osób pod rząd.
A?
A dzisiaj zabiłem dopiero dwóch. Przed chwilą drugiego zdjąłem.
Dzisiaj to ja zabijam.
Po prostu chodzę i zabijam wszystkich.
No, do mnie to teraz pasuje. Bo chodzę i zabijam.
Jedziemy ich! Ło, jak go zdjąłem pięknie!
O, pięknie zszedł. O, ty, zabiłem.
Wygraliśmy.
Chyba.
Cześć Hulk.
Wygraliśmy, przegrać nie mogliśmy.
Wygrać nie mogliśmy.
I wiesz co, chyba tego nagramy tylko dwie rundy.
No.
Okej, to tym razem też biorę Marksmana.
O, siemanko!
O, grałem na tym.
O.
Jesteśmy w tym samym teamie.
<laughs> Lol, znowu. O, dobra, to
No, chciałem z tobą walczyć, a ty mi tu tak.
jest spoczko mapa, tą lubię.
Ja wolę tamtą poprzednią.
Ja wolę tamtą, ja wolę tą pierwszą ogólnie.
Tutaj zabiłem. No to jest druga.
Ja nie lubię tej lodowej, o to chodzi.
A tam pierwsza, a ta pierwsza, ej, wiem, która to. Ta z zamkiem, co nie?
Mhm.
Też lubię tą z zamkiem, fajna jest.
Kurde, nie wiem, gdzie się ustawić.
Wiesz.
Wiem, ale nie powiem.
Siema.
Halo, halo.
Zabity pierwsza krew.
Ej no, kurde.
No wiem.
No!
Zabiłem.
No przestań!
<laughs>
No przecież ciebie nikogo nie zabiję znowu!
No wiem.
No kurwa!
Zabiłem.
<laughs> Ej no! Kurna, Robson! Bo zrobię ci zaraz krzywdę!
Co? Też nie lubię.
<laughs> Też cię lubię, dlatego ci nie pozwalam nikogo zabić.
O, ty jak mnie zastrzelił, kiedy skoczyłem.
O, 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 o.
Siema. Ładnie zbudował. O kurde, spadłem do wody.
Au.
Au! No, zabiło mnie. Ta woda.
Szczelam, <laughs> Zabiłem, a nawet nie celowałem.
Brawo.
Popełnił samobójstwo. Brawo, gościu, brawo.
Ja też popełniłem samobójstwo. Dobra, drugi.
Lol, jak ja go nie trafiłem!
Trzeci, ale zabiłem. Znaczy Boże, zginąłem.
Ktoś mi uratował życie. Nie wiem kto, ale ktoś mi uratował.
Możliwe, że ja.
Bad map.
No bo nie lubię tej mapy. A co z tego, że to nie ja to pisałem, ale i tak nie lubię.
A! Wpadłem do lawy! Niechcący wpadłem do lawy.
Widziałem to. <laughs> Tak, kolejny wpadł do lawy.
Cofałem się przy... Ej, za tobą! Plecy!
Widziałem, zestrzeliłem.
Jebany.
Jakie farciarze!
Ty, lagi mam.
Bo budujemy, dlatego.
Ale ty, mnie ladży, cofa mnie. Ty, nie liczy mi.
Nie cofa, tylko budujemy.
Zaraz mnie pewnie wyjebie.
No i dobrze.
Ej, naprawdę?
I zabiłem. <laughs> Tak.
High five, high five, high five.
Szybki jestem. Siema. High five.
Z łuku. Bow five. Nie, high bow, nie wiem.
Dobra, 9 osób zabiłem. Participation, winning team, first blood.
<laughs> Ja 4 zabiłem.
34.
Zabiłbym więcej, gdybyś mi nie przeszkadzał.
Gramy jeszcze raz, bo to było szybkie? Dobra, jeszcze raz gramy?
A może idziemy na coś innego.
Możemy iść.
Dobra, no to wracamy za chwilkę. No dobra, no to na tym kończymy odcinek.
Okej. Okej, jednak nie będzie następnej. Boże, jednak nie będzie następnej gry, ponieważ to już trwa prawie 20 minut. Weź mnie postaw pedale.
Mam nadzieję, że wam się podobało, chociaż wiem, że się nie podobało, ale mówi się trudno.
Teraz to ja was mam. Dobra.
Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.